Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych bliźniąt z prognozą na sierpień. Drogie bliźnięta, jak zawsze moją intencją jest, aby dostarczyć Wam informacji, które być może pomogą Wam podjąć decyzję. Popatrzymy wspólnie na energię sierpniową. Zobaczymy, czy na coś trzeba będzie uważać w tym miesiącu. Jestem bardzo ciekawa, co dla bliźniąt w miesiącu sierpniu się pokaże. Zobaczmy razem. Kochani, pamiętajcie, odczyt jest kolektywny, dlatego bierzcie to, co z Wami rezonuje. Mamy rycerza buław, który wypadł z impetem, <laughs> co mnie nie dziwi, bo rycerz buław jest właśnie taki yy, bardzo szybki, pewny siebie, pełny pasji. Mamy tutaj kartę wieży, mamy kartę przemiany, czyli część bliźniąt może się spodziewać różnego rodzaju gwałtownych, niespodziewanych wydarzeń w sierpniu. Popatrzmy sobie. Co tutaj jeszcze? Mamy kartę równowagi. Mhm. I może jeszcze królowa monet. Dobrze. Drogie bliźnięta, dla części z Was na pewno będzie to miesiąc, który zainicjuje zmiany w Waszym życiu. Jak w rozkładach odnośnie życia zawodowego pojawia się rycerz, yy, rycerz buław gdzieś w niedalekiej przyszłości albo w tej dalszej, to wiem, że będą Was wołały zmiany i te zmiany będą się działy w Waszym życiu. Rycerz buław mówi też o tym, aby zaufać swojemu instynktowi i y, aby być skoncentrowanym na tym, gdzie chcecie być. Koncentracja na celu, ym, brak strachu przed zmianami i pójście za instynktem to jest rada od rycerza buław. Mamy kartę przemiany, to jest karta klasyczna wieża w tarocie. I myślę, że część z Was, drogie bliźnięta, będzie tutaj doświadczać różnego rodzaju zakrętów życiowych. Przyjdą do Was sytuacje, które po pierwsze są gwałtowne, są niespodziewane, ale bardzo często konfrontują nas z rzeczywistością i burzą nasz dotychczasowy system przekonań, bo słuchajcie, momenty wieży właśnie to mają na celu, tą konfrontację z rzeczywistością i taki, można powiedzieć, aktualizację, taki upgrade. Jak instalujemy, kochani, na komputerze aktualizację jakiejś aplikacji, no to ona działa lepiej, szybciej, nie zawsze oczywiście, ale mm, karta wieży to jest taki upgrade, taka aktualizacja. Czasem jest tak, że nie chcemy puścić tego, co nas trzyma i karta wieży przychodzi yy, niejako nam z pomocą i czasami chcemy zmiany, potrzebujemy zmiany, ale nie mamy siły albo odwagi, aby podjąć decyzję. Myślę, że bardzo dużo będzie się tu działo na gruncie stabilizacji finansowej i Wy będziecie dokonywać zmian, albo na przykład okaże się, że stracicie pracę, bo za rogiem czeka na Was coś lepszego. I Królowa Monet to jest taka piękna energia, która jest nastawiona na działanie w materii. To jest też osoba, która jest zdolna do zarządzania swoimi finansami, do pomnażania swoich finansów, ale też to jest taki, słuchajcie, archetyp opiekunki matki, bo ona jest bardzo hojna i bardzo skoncentrowana na tym, co już ma i posiada. Kochani, w tym wszystkim będzie Wam potrzebna równowaga. To jest karta umiarkowania z numerem czternaście. To jest karta zodiakalnego Strzelca, więc jestem bardzo ciekawa, czy, drogie bliźnięta, nie macie jakiejś planety, księżyc może nie siedzi w znaku Strzelca, może ascendent, znak wschodzący i pytacie mnie, jak to sprawdzić. Musicie sobie zrobić wykres urodzeniowy, czyli znać datę swojego urodzenia, miejsce oraz godzinę i jest wiele stron internetowych, gdzie za darmo możecie sobie taki wykres zrobić na podstawie tych danych i będziecie wiedzieć, gdzie były planety, yy, gdzie był księżyc, jak się rodziliście. Kochani, równowaga. Równowaga <clears throat> to jest też karta uzdrowienia na wielu poziomach. To jest karta y, tworzenia, ochrony. Co jest ciekawe zawsze w tej karcie równowagi? Jedna noga zanurzona jest w wodzie anioła, a druga jest na ziemi. Czyli karta równowaga mówi o tym, że macie, bliźnięta, szansę na taką piękny balans emocji i uziemienie się w sierpniu. I będzie Wam to potrzebne, bo część z Was będzie doświadczać, tak jak mówię, tych gwałtownych zmian. Natomiast są tu jeszcze szanse na taką namiętną miłość, bo rycerz buław oznacza właśnie taką, taki związek pełen namiętności, więc ktoś może, drogie bliźnięta, też wkroczyć do Waszego życia w sposób szybki, niespodziewany i może to też spowodować, że ziemia Wam się pod nogami zatrzęsie. Zobaczmy, co jeszcze powinniście wiedzieć.
Kochani, jeżeli nie subskrybujecie, zróbcie to. Wiele y, odczytów na moim kanale znajdziecie, nie tylko prognozy dla znaków zodiaku. No i dajcie znać kolejni, y, y, kochani, w, <clears throat> w komentarzu, jak to z Wami rezonuje, y, jakie plany macie na sierpień, co się u Was zmienia. No i dajcie mi znać, czy tutaj macie mm, strzelca w kosmogramie i na jakiej pozycji. Paź kielichów. Zdecydowanie, drogie bliźnięta, jest szansa na miłość. I to, słuchajcie, może być taka niespodzianka, że Wam, jak to się mówi, wyskok- wyskoczycie z papuciów swoich, <laughs> z kapci. Bo paź kielichów to jest yy, niespodzianka. Po prostu to jest niespodzianka. To jest, są nowe możliwości, to jest taka radość wewnętrznego dziecka i może Was naprawdę dopaść taka, słuchajcie, ogromna namiętność i poryw serca w sierpniu. I słuchajcie, w zależności jak na to będziemy patrzeć, to to może być dla Was cudowne przeżycie, a może to być przeżycie kryzysowe, jeżeli jesteście już zaangażowani emocjonalnie z kimś innym. Mamy tutaj kartę Rydwanu, kartę z kolei zodiakalnego raka. <clears throat> Kochani, karta Rydwanu mówi o tym, że czas na działanie, czas na aktywne działanie zgodnie z planem, na manifestowanie, na posuwanie spraw do przodu. Tutaj mam poczucie, że to mi się pięknie łączy i, i rozmawia z Królową Monet, ponieważ, ponieważ rak to jest taki sukces, rozpoznanie w świecie materii. Królowa Monet to jest też yy, dużo o materii w sensie pozytywnym i mam takie poczucie, że te zmiany, które będą się działy wokół Was, choć będą takie naprawdę szybkie i mogą przyprawić o zawrót głowy, będą prowadzić do pięknych rozwiązań. Będziecie zadowoleni po, <laughs> po tym momencie szoku, ale jak to? Będziecie, kochani, zadowoleni. Bardzo często tak jest z gwałtownymi zmianami, że my jesteśmy, o Jezu, o Jezu, co się dzieje, ale mija trochę czasu i my rozumiemy, dlaczego się to wydarzyło tak, jak się wydarzyło. Mamy kartę kapłana, czyli jeszcze do układu dołącza byk. Słuchajcie, bardzo silny rozkład. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, aż cztery arkana wielkie, więc myślę, że dla części z Was, drogie bliźnięta, to naprawdę będzie bardzo mocny miesiąc zmian, nowości, zaskoczeń. Dla każdego z Was będzie to co innego, bo tak jak mówię, odczyt jest kolektywny, więc dla części z Was będzie to, to, to silne uczucie, tutaj e, sukces materialny, ale on nie będzie taki, słuchajcie, wprost, tak? Czyli najpierw będziecie musieli skonfrontować się z rzeczywistością, aby ustawić, przestawić tory Waszego życia na właściwe miejsce. Jak pojawia się kapłan w rozkładzie, to ym, każe mi on myśleć o tym, że Wy się będziecie rozwijać. Wy będziecie jeszcze z kartą rydwanu, wy rozpoczniecie naprawdę nową drogę, która doprowadzi Was do dużego sukcesu materialnego. Kapłan jest bardzo pozytywną kartą. Kapłan błogosławi tutaj dwójce osób, więc jeżeli macie teraz pomysł na zmianę, na przemianę i będzie ona wymagała od Was szkolenia i edukacji, to idźcie w to, kochani. Idźcie w to, bo to będzie bardzo dobry moment. Nawet jeżeli jesteście teraz w sytuacji, już wiem wszystko, słuchajcie, dwójka mieczy przyszła, a dwójka mieczy mówi tak. Ja y, chcę podjąć decyzję, ale nie wiem, co zrobić. Y, nie wiem, którą drogą iść. Mam opaskę na oczach. Ta pozycja, w której jestem, jest szalenie niewygodna, ale nie wiem, gdzie iść i co zrobić. I dlatego, kochani, dla Was przychodzi ten moment wieży, żeby pomóc Wam ruszyć do przodu. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki dla Was dzisiaj przyjdzie, drogie bliźnięta. Zobaczmy. Jaka tutaj <clears throat> karta rada? Maja, wielka iluzja. Kochani, to jest karta tak naprawdę dystansu i ona może być potrzebna, jak będą przechodzić takie naprawdę gwałtowne zmiany. Bo jeżeli mamy tą świadomość, że my jesteśmy istotą duchową, jesteśmy duszą, światłem, energią, cząstką Boga, nazwijcie to jak chcecie, i macie to chwilowe ludzkie doświadczenie i nie jesteście swoim ciałem, które raz wygląda lepiej, raz gorzej, raz się czuje lepiej, raz gorzej. Nie jesteście swoimi myślami, które raz są pozytywne, raz są negatywne. Nie jesteście też emocjami, które, jak mówię, raz się cieszymy, raz płaczemy. Nie jesteście tym, co się zmienia, kochani. Jesteście tą stałą świadomością, która to wszystko obserwuje. Więc y, ktoś musi to usłyszeć, że żeby nie wiązać się tutaj z tym, co się dzieje, nawet jak doświadczenia są trudne i gwałtowne, tylko popatrzeć na to z szerszej perspektywy.
Kochani, jeszcze odpowiedzi anielskie. Tu na, słuchajcie, się pojawiło posłuchaj swojej intuicji i to zostawię. Mam nadzieję, że to będzie widać. Ale teraz, kochani, pomyślcie swoje pytanie, jakie macie, a ja wyciągnę, yy, wyciągnę dla Was odpowiedź z talii anielskiej. Jeszcze jedna informacja, jeżeli jesteście zainteresowani odczytami indywidualnymi, na końcu tego filmu znajdziecie informacje. No to dobrze, bliźnięta, gotowi? Odpowiedź na Wasze pytanie. Tak, i to z wykrzyknikiem, czyli nie ma wątpliwości. To jest taka karta, po której absolutnie już nie biorę innych kart. I zwłaszcza jeżeli chcecie coś zrobić, intuicja Wam podpowiada, to trzy razy na tak. Kochani, dla Was to będzie naprawdę taki silny miesiąc. Ym, trzymajcie się, jeżeli zmiany będą szybkie, gwałtowne i zakręci Wam się w głowie, przyjdą niespodzianki. Natomiast jesteście albo będziecie na tej drodze do sukcesu, do podnoszenia Waszych kompetencji. No i też, kochani, dla singli myślę dobra wiadomość, a dla osób zaangażowanych emocjonalnie w związkach uważajcie. I słuchajcie, tak mi się teraz przypomniał, nie wiem, czy widzieliście tą rolkę wiralową, jak, jak prezes jednej firmy wraz z szefową H R-ów tulą się na, na koncercie grupy Coldplay. No i wyłapuje ich kiss kamera i oni tam są w popłochu, bo okazuje się, że ich romans wychodzi na jaw i to tak spektakularnie. Potem z tej rolki poszedł viral. No, no można powiedzieć, że mieli pecha, a z drugiej strony myślę, że życie za nich zadecydowało, że nie mogą żyć dalej w kłamstwie. Dla wszystkich osób, skoro zobaczyłam i, i ta historia mi teraz, słuchajcie, stanęła przed oczami, uważajcie, jeżeli Wam chodzą po głowie jakieś takie różne e, drogi na skróty, bo to może nie być najlepszy pomysł i prowadzić właśnie do momentu wieży, gdzie pewne rzeczy po prostu, można powiedzieć, ujrzą światło dzienne. Kochani, wszystkiego dobrego. Um, wspaniałego miesiąca Wam życie, daj, życzę. Dajcie znać, jak to rezonuje, co dla siebie bierzecie. Zapraszam na mój kanał po więcej. Zapraszam, subskrybujcie. Wszystkiego dobrego i jak zawsze do usłyszenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding ring. No, we didn't stay together.
Know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're here to the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.